No i też zero.
To było pierwsze tego typu wydarzenie na świnoujskiej plaży. Podobno druga taka impreza odbywa się tylko w Miami na Florydzie. Przez 4 dni na plaży zaprezentowało się ponad 200 koni w ramach Cavaliada Summer 2023. Od czwartku 22 do niedzieli 25 czerwca na specjalnie przygotowanym terenie odbywały się zawody jeździeckie w takich konkurencjach jak skok przez przeszkody czy powożenie zaprzęgami. Dużą oglądalność miały także pokazy tresury, jazdy kaskaderskiej i konkursy jazdy dla dzieci na kucach. Organizatorem imprezy były Międzynarodowe Targi Poznańskie. Dyrektor Cavaliady Jakub Patelka przyznał, że już trwają rozmowy, aby za rok konie powróciły na plażę w Świnoujściu.
Przygotowania trwały przez 2 tygodnie. Wczoraj pierwszy dzień, dziś już kolejny. Widać, że pogoda nas dopieszcza i naprawdę dopisuje. Cieszymy się. Bardzo żywiołowo reagują ci, którzy uczestniczą w samej kawaliadzie, ale też widać bardzo duże zainteresowanie osób, które są na plaży, plażowiczów, więc na razie wszystko zgodnie z planem i bardzo pozytywnie.
A w wydarzeniu wzięli udział zawodnicy nie tylko z Polski, ale też z Włoch, Danii, Ukrainy, Litwy, a nawet z Argentyny. Jednak po Polakach najwięcej uczestników pochodziło z Niemiec. Wśród nich był Mark Bettinger, który w piątek wygrał konkurs średniej rundy o nagrodę Śliwocki Home na wałachu z holenderskiej hodowli Lex.
Yeah, I must say congratulations to the organizer, to everybody here, to the whole team.
Muszę pogratulować wszystkim organizatorom, bo dokonali naprawdę wielkiej rzeczy, szczególnie jeśli chodzi o podłoże, po którym jeździmy.
They're trying their best. There are still some things which like the ground, they're working really hard on it to get it as good as possible.
Jestem szczęśliwy, że tu jestem, a jeszcze lepiej się czuję po tym, jak wygrałem zawody. Żeby być z Państwem szczery, to jazda konna po plaży robi większe wrażenie na nas, na ludziach, niż na koniach.
And I'm happy to be here. Feel good, especially after the winning. Okay, is it hard to ride a horse on the beach because the weather is changing?
Dla nich jest to kolejny występ, kolejne show, w którym biorą udział.
The wind is quite hard.
Kiedy konie idą na zawody, to są trochę zdenerwowane, ale gdy zawody się zaczynają, nie zwracają na nic innego uwagi.
To be honest to you, it's more impressive for us than for the horses, because in the end.
Zawodnicy rywalizowali od wczesnych godzin rannych, natomiast wieczory zarezerwowane były na pokazy. Organizatorzy trafili z pogodą, jedynie w piątek padał deszcz. Za to w weekend świeciło słońce, a trybuny z zawodów szczelnie się wypełniły. Zawodnicy mieli o co rywalizować, bowiem w puli nagród było łącznie aż 400 tysięcy złotych. Łączny koszt organizacji kawaliady też robi wrażenie, bowiem to kwota około 3 milionów złotych, z czego 200 tysięcy pochodziło ze środków miasta Świnoujście. Zawody relacjonował kanał TVP Sport.
4 punkty karne i ex aequo miejsce Skarb.